Przed rozpoczęciem nawlekania przędzy upewnij się, że maszyna jest wyłączona. Następnie postaw przędzę na talerz, chwyć koniec i przeciągnij przez pierwsze oczko, następnie przez drugie oczko i na koniec przez plastikowe oczko przy pręcie do przędzy. Przeciągnij przędzę przez uszko napinacza. By wprowadzić przędzę do maszyny, chwytacz musi osiągnąć odpowiednią pozycję. Teraz wprowadź nawlekacz w rurkę do nawlekania i przełóż przez maszynę, aż haczyk wyjdzie z drugiej strony. Zaczep przędzę i przekręć nawlekacz, a następnie przeciągnij z powrotem.